Witam. Tak jak obiecywałem, pokażę Wam film, jak robię klatkę dla wiewiórek swoich. Wcześniej oglądaliście pewnie filmiki z nimi. Mają małą klateczkę. Na pewno jest za mało, żeby tam odbyły się lęgi. Tam trzeba zmieścić co najmniej dwie, trzy budki wręcz. Bo jak się okazuje, to podczas lęgów samiec jest wręcz wyganiany przez samiczkę z klatki i praktycznie przez te dwa trzy tygodnie siedzi zamknięty w budce, nie wyłazi. Więc musi być klatka odpowiednia, żeby te wszystkie budki na ścianie pozawieszać. Yy, to mam taką, takie miejsce, że tak się wyrażę, z klina. O tak między tymi swoimi kurniczkami, między tymi wiatami to tu mam na pawie, żeby przejście jakieś było. Więc buduję, tak jak widzicie, klin jest. Ale to nie przeszkadza. Drewno wszystko przyjmie, wszystko się dotnie, tak jak trzeba. No i cóż, no kantówki jak to kantówki. Bijemy ściany dookoła. Tu dałem tak samo yy, przy podłodze takie grubsze kantówki, na której podłoga się wesprze, bo jednak tu będę do środka wchodził, żeby to się pode mną nie zawaliło, bo wiadomo, że wiewiórka i tak będzie na ścianie siedzieć albo na jakichś tam gałązkach, więc jej to nie będzie potrzebna podłoga, natomiast ja będę musiał wejść tutaj niejednokrotnie. Yy, dałem bloczki betonowe i też to wszystko poopierać, no i jednocześnie żeby podnieść, bo tak jak widzicie, błoto niesamowite. No i tak jak przyjdzie okres zimowo-jesienny, to błoto zawsze tu będzie, więc niech będzie troszkę przewiewu, by nie butwiały mi dechy. No cóż, będziemy przykręcać. Tak jak teraz widzicie, podłogę zacząłem. Będę ją robił, a dalej będę pokazywał, jak to będzie wyglądać później. No, podłogę już zrobiłem. Ułożyłem całą, jak widać. No, z klinku była, trochę było zabawy. Bo tak jak widzicie, musiałem wszystko z klina ciąć, żeby nam to wychodziło. Szparki pozostawiałem celowo. Jakieś po dwa, po trzy, po cztery milimetry, po to tylko, żeby w razie wilgoci nie wykruszyła się nam później. Bo i taką sytuację miałem. Trochę od spodu zawilgotniało. I normalnie rozsadziło deski, więc ja teraz porobiłem troszeczkę nieduże przerwy. Zresztą tu nic nam nie ucieknie, nic nam nie wejdzie. Dlatego, że będę kładł siatkę na spód, na ściany, dookoła wszędzie będzie siatka. Kotek pomaga. Dobra, pokażę Wam siatkę teraz. Chciałbym teraz pokazać siatki, jakie kupiłem. To jest siatka zgrzewana o oczku czternaście, nie, sorry, dziewiętnaście na dziewiętnaście, drut jeden sześć. No już bardzo sztywno. Palcami powiem szczerze, że nie da się jej specjalnie odgiąć. Specjalnie brałem grubą siatkę i o drobniejszym oczku. To będzie siatka na zewnątrz, która będzie yy, przy klatce. Natomiast druga siatka, jak widzicie, oczka ma dwadzieścia pięć milimetrów na dwadzieścia pięć milimetrów. Drut zdaje się, że jeden cztery. Już jest, da się już ją wyginać, chociaż też jest dosyć gruba. I to jest siatka wewnętrzna. Ja mam ją do wewnątrz. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Dlatego, że tak, ta będzie wewnętrzna w większym oczku, po to tylko, żeby można było orzeszka wsunąć właśnie pomiędzy kratkami, nie otwierając drzwiczek. One bardzo lubią orzeszki, jak się daje z ręki. I co jeszcze? I siatka jest nawet wewnętrzna z tego względu, że ona jest zrobiona z drutu niby ocynkowany, ale zgrzewana jest już z tego drutu ocynkowanego, więc na tych spawach wszystkich kto wie, czy nie będzie rdzewieć. Ta siatka natomiast jest ocynkowana już po zgrzaniu, czyli jest zrobiona siatka i dwukrotnie jest cynkowana, więc tutaj na tych wszystkich zgrzewach, na tych wszystkich spawach nie powinna nam rdzewieć, więc no, wydaje mi się, że na pewno będzie lepsza. Zresztą bywa i droższa. I dam ją, tak jak powiedziałem, na, ze-, na zewnątrz. Siateczka dziewiętnaście na dziewiętnaście, więc nawet mysz się nie przeciśnie, co też jest istotne. Nie będą podkradały jedzonka. Yy, wiewióreczką. To jest z siateksu. Tamta jest już z innej firmy, nie mieli po prostu tych wymiarów. Więc tak sobie wziąłem inną. Aha, co jeszcze? Ta jest metr pięćdziesiąt wysokości, tamta jest metrowa. Także będziemy cięli te pasy wzdłuż. Nic się nie będzie marnowało. Tu ściankę zrobię metr pięćdziesiąt, deski dam sobie specjalnie od dołu. Yy, na te, bo tam w środku mam metr osiemdziesiąt, czyli będę dał trzydzieści centymetrów ściankę zrobię. A potem będziemy już siatkę do końca walić. Tak to wygląda. No chciałbym wam pokazać dalsze losy mojej wolierki dla wiewiórek. Już jak gdyby pierwszą część klatki zrobiłem. Yy, zrobiłem sobie już sufit. Zostawiłem miejsce pod drzwiczki. Tak to będzie wyglądać. No przyszła zima. Wszystko sypała trochę śniegiem. Zmroziła. I tak robota stanęła. No i tak bym na razie wiewióreczek nie przerzucał. Bo jednak no, tu jest dużo zimniej aniżeli w budynku zamkniętym. Więc to zostawię. Skończą się mrozy w przyszłym tygodniu. Tak zapowiadają przynajmniej, to będziemy kończyć wolierkę. Ale tak to właśnie ma wyglądać. To będzie jedna klatka taka największa dla nich. I na tej ścianie będę budował dwie. Tu będę miał wejście do, do nich. I taki będzie korytarz. Jak już pobuduję, opowiem wam resztę. Chciałem wam pokazać drzwiczki już. Mamy zrobione.
Do wolierki, także jedną mam skończoną. A tu czopię już budki. Jedną i drugą na ścianie. Dla samca i dla samiczki, bo wiem, że samiczka sama siedzi z małymi w środku, więc muszę mieć, myślę, że co najmniej dwie budki. Tak to wygląda. Także jedną wolierę powiedzmy, że zamknąłem już. Natomiast teraz będę już tutaj stawiał ściankę kolejną i budował już następną, jakby następny kawałeczek woliery, jeden i drugi. Wolierkę już dokończyłem, pomimo mrozu i paskudnej zimy, która nas zaskoczyła i tak ona stała no, z miesiąc. Z miesiąc pewno nie podszedłem do niej ani razu. Mieliśmy wiadomo jakie mrozy w tym roku. Ale cóż, skończyłem. Tu są jedne drzwiczki. O, tak może po kawałku zacznę pokazywać. Tu jest jak gdyby korytarz. Jedna wolierka będzie. Tu jeszcze zrobimy ściankę. Tu jest wejście do wolierki drugiej. Niewiele tu jej widać. A tu mam już trzecią. Już kompletną. Postawiłem tu pieniek. Na pieńku będę miał właśnie miseczkę yy, na ziarno. Tu jakieś takie gałęzie miały gdzie się poruszać. Myślę, że już to jest jak być powinno. Drzwiczki będziemy sobie zamykać. To tak jak powiedziałem, wejście do drugiej woliery. I tu korytarzyk. Tak to wygląda. Metr siedemdziesiąt w środku. Yy, jakieś osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, czyli trochę będzie osiemdziesiąt na metr. Jedna będzie miała. Ta środkowa nieco wyższa, znaczy yy, szersza, bo wysokość ta sama. No myślę, że dobrze będą miała wiewiórasy. Jak pogoda pozwoli, to jutro je przeniosę. No i nagram filmik. Zobaczymy, jak to będą sobie tam w niej harcować.